K S W ogłosiło walkę Arkadiusz Wrzosek kontra Mateusz, Matheus Sheffel w zastępstwie za walkę Pudziana, która się nie odbyła. Nie, znaczy w zasadzie to się nie odbędzie, czas przyszły. I tu muszę zwrócić honor organizacji K S W. Tu jeszcze przyznam, bo, bo jeszcze niedawno nagrywałem materiał, nagrywałem filmik, w którym właśnie narzekałem na to, że K S W tak po prostu odwołało walkę z karty i nic w zamian, a tu jednak coś dało w zamian. I to nawet lepszego, do czego zaraz przejdę. I tu muszę zwrócić honor pod tym względem. Walka Arkadiusza Wrzoska z Mateusem Sheffelem się wydawała taką naturalną walką, która kiedyś tam się musi odbyć. W końcu Arkadiusz Wrzosek mówił, żeby chciał zawalczyć z Szymonem Bajorem, dawał taką propozycję. Potem Szymon Bajor przegrał z Mateuszem Sheffelem, więc może teraz Mateusz Sheffel właśnie byłby lepszym przeciwnikiem. No i do takiej walki doszło. I moje takie spostrzeżenie, ta walka jest o wiele lepsza niż jakakolwiek walka Pudziana. To jest dużo ciekawszy pojedynek. Niepokonany Arkadiusz Wrzosek walczy z tak naprawdę najbardziej doświadczonym przeciwnikiem w swojej karierze, z mocnym rywalem, który może mu, no może stanowić dla niego zagrożenie. Jest to następny taki skok poziomu trudności po poprzednich przeciwnikach. I Arkadiusz Wrzosek naprawdę jest zawodnikiem z potencjałem, który, który może daleko zajść. Oczywiście, czy może zdobyć pas K S W, no to nie wiadomo. Na razie Filip De Vries się wydaje totalnie niepokonany. I Arkadiusz Wrzosek też się nie wydaje, żeby miał jakiekolwiek szanse w takim pojedynku. No ale zawsze może wygrać wiele pojedynków, zdobyć dużo zwycięstw i stać się jednym z lepszych polskich ciężkich. I jego walka z Mateusem Sheffelem, no tutaj możliwych scenariuszy jest dużo. Może się okazać, że Arkadiusz Wrzosek znowu zdobędzie jakiś szybki, szybkie T K O albo co. Może się okazać, że Mateusz Sheffel się że swoim doświadczeniem przewyższy Arka Wrzoska, bo też jest dobry w stójce. To się może różnie potoczyć i ten pojedynek jest o wiele lepszy niż Mariusz Pudzianowski. Ja się zastanawiam, dlaczego od razu nie zaplanowano walki Arkadiusza Wrzoska na tę galę. Dlaczego od razu nie zdecydowano się na ten ruch?
tylko Mariusza Pudzianowskiego tam wciśnięto. Ja nie wiem, to no dla Januszy pewnie, dla Januszy dużo ciekawsza będzie walka Mariusza Pudzianowskiego. Hmm. Właśnie takich Januszy mi się przypomina, jak, jak yy, była jakaś gala, już nie pamiętam która to, z udziałem Mariusza Pudzianowskiego, nie pamiętam, to chyba była ta na Narodowym, ale pewien już w ogóle nie jestem, że Mariuszowi Pudzianowskiemu jakiś dziennikarz z jakiegoś w ogóle portalu niesportowego, tylko z nim oczywiście zrobił wywiad, z żadnym innym zawodnikiem, przyszedł na to, na tę galę specjalnie po to, żeby nagle zadać Mariuszowi Pudzianowskiemu pytanie, kiedy ostatnio byłeś na randce. Pytanie totalnie z dupy wyciągnięte. Yy, nie wiadomo po co. Właśnie dla Januszy takich kur domowych, co takie, takie portale jak ten mm, śledzą, to właśnie dla nich pewnie zrobiono Pudziana, bo dla przeciętnego fana M M A to zastępstwo dużo lepsze, więc no podoba mi się ta walka. Oczywiście faworytem Arkadiusz Wrzosek, bez dwóch zdań. Ja myślę, że on wygra, że on sobie poradzi i myślę, że nawet przed czasem, ale, ale różnie to może być. W każdym razie starcie bardzo na plus i bardzo fajnie, że się odbędzie na właśnie tej gali.